Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę Bezimiennego w bodajże trzydziestym piątym odcinku. Także lecimy, wykonujemy dalej zadania dla Silden, mimo tego, że mamy już e, chyba ponad siedemdziesiąt pięć procent albo równe siedemdziesiąt pięć procent e, reputacji tutaj, zobaczmy. siedemdziesiąt osiem. Dostaliśmy się już dawno do naszego e, tutaj wodza orków. Ale wykonujemy dalej. Oczywiście doświadczonka nigdy za wiele.
I co? Aresztowali ciebie?
Co?
Witaj w pace, brachu.
O!
Ten obóz nie przypomina więzienia.
Nie daj się zwieść pozorom, bracie. Orkowie obserwują nas na każdym kroku.
Mhm. Za co siedzisz?
Za co siedzisz?
Próbowałem ukraść ognisty puchar z kufra pewnego orka.
Olo!
Oczywiście zostałem złapany. No i trafiłem tutaj.
No i zobaczmy, czy mamy na pewno... Opowiedz mi o tym ognistym pucharze.
Opowiedz mi o ognistym pucharze.
Nie wiem o nim zbyt wiele. Nie jestem magiem ognia. Orkowie zabrali mi puchar i oddali go Zapotekowi na przechowanie. Nie wiem, czy wciąż jest w chacie Zapoteka.
Okej, my to jest ten puchar, co zabraliśmy w poprzednim odcinku. Chyba w poprzednim.
Czemu nie zwiejesz?
I gdzie miałbym pójść? Przed patrolami orków można się ukryć tylko na północy. Ale tamtejsze lasy są bardzo niebezpieczne. Mnóstwo w nich dzikich bestii.
No, to wiemy.
Boisz się zaryzykować? Chcesz do końca życia być niewolnikiem?
Czyżbyśmy go nakłaniali do czegoś?
Nonsens. Po prostu uważam, że nie ma sensu uciekać. Kilku już próbowało. Daleko nie zwiali. Musisz wystąpić przeciw orkom, bracie.
Mhm.
Potrzebujecie czegoś?
Orkom uciekło kilku niewolników. Nie są tym zachwyceni. Za karę postanowili nas głodzić.
O!
Załatwię wam coś do jedzenia.
Świetnie. Porozmawiaj w mieście z kucharzem Gambalem. Dostarcza orkom pieczeń. Powiedz mu, że nas głodzą.
Mhm. Znajdź pieczeń dla skazańca i Jereka. Oczywiście my mamy tą pieczeń, ale zawsze w każdym momencie możemy y, przejść do tego kucharza i mu o tym powiedzieć, bo będzie tu dodatkowe doświadczonko. E, miejmy nadzieję, kurde, gdzie ja idę? E, dodatkowe doświadczenie to będzie chyba.
Ej, co mam powiedzieć?
A droga nie jest taka całkiem daleka, także możemy zawsze zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie. A, on tutaj jest, dobra. A więc wbijmy sobie tutaj.
Przestań, i tak jest już.
Zapiszmy grę na wszelki wypadek. Żeby nie było, że jakiś kurde coś pójdzie nie po naszej myśli.
Jerek mnie przysłał. Więźniowie głodują.
Cholera. Jak zapewne wiesz, mięso nie rośnie na drzewa. Proszę, dziesięć kawałków mięsa dla ciebie. A teraz wynoś się stąd, zanim te małpy cię zauważą.
Okej.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Dziwnie się na mnie patrzą orkowie. Mhm.
Wszystko jest możliwe.
Dobra. Mimo to, że mamy ich poparcie.
Ciebie to nie obchodzi.
Gdzie jest nasz Jarek? Jest tutaj.
Pewnego dnia to wszystko się Mnie to nie przeszkadza.
Gambal, ten zdziwaczały drań, to twój kumpel?
<laughs> Tak, przyjaźnimy się.
Mnie to nie przeszkadza.
Nie przepada za nieznajomymi, ale to dobra dusza.
Rozumiem.
Może lepiej nie zważać.
Rozumiem, a oczywiście to jest różnica bezi.
Mam dla was trochę pieczeni.
Dziękuję. Ocaliłeś nas od śmierci głodowej.
O, proszę bardzo.
Mam dla ciebie kilka mikstur, bracie.
Buntownicy.
Jasne, czemu nie?
Dobra, no powiedzmy mu, że będziemy walczyć z orkami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Będę walczyć z orkami.
Więc posłuchaj.
Pomyślę.
Dobra, słuchajcie, sorry bardzo. E, znowu wywaliło grę, nie wiem. E, nie wiem, czy wy słyszeliście ten dialog. Jarek powiedział nam, żebyśmy znaleźli mu pięć kompletów broni. Oczywiście my mamy to.
Mam dla was broń.
Wtrącę.
Świetnie. Daj nam znać, kiedy mamy uderzyć.
Co mam powiedzieć?
Kiedy zaczniesz walczyć z orkami, pomożemy ci.
Miło się z tobą gada.
Czekamy na twój sygnał.
Jasne, czemu nie?
Tak jest. Mamy tutaj już swoich kompanów do walki, ale my nie będziemy na razie tego odbijać. Odbijemy to wszystko pod koniec serii dopiero.
No tak.
Ach, no dobra, lecimy. Jerek jest załatwiony.
Tylko przestań się
Jedziemy, idziemy teraz do Anoga. Oczywiście wypisałem sobie po raz kolejny imiona y, postaci, które będziemy musieli odwiedzić w tym mieście. Jeszcze powykonywać dla nich zadania.
Więc kto jest waszym przywódcą?
Mój brat, Ano, wraz z garstką ludzi ukrywa się w lesie. Ktoś musi mu powiedzieć, że potrzebna nam pomoc.
Dać znać Anogowi, że jego brat Inok potrzebuje pomocy w Silden. Okej, słuchajcie, ruszamy w drogę. E, teraz więcej widzę zadań dla buntowników dzisiaj robimy, bo już praktycznie wyczerpaliśmy e, zadania dla orków, jeżeli chodzi o reputację w Silden. Potem będziemy... Są oczywiście zadania, które polegają na o, reputacji dla orków, czyli walka przeciwko buntownikom. My na, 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 oczywiście nie będziemy e, uczestniczyć w tym całym cyrku. I po prostu myślę, że dzik. <laughs> Myślę, że dzik. W lesie się ukrywają, tak? No dobra. Tam są dziki. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Korzystamy z wytrycha. Co my tu mamy? Amulet, amulet, amulet. Przed lodem. Mamy topielcałki. Aha, już mnie atakują. Dobra. Ścierwojady. Masa kogutów. To, co lubimy. Jeszcze słyszę tutaj chyba gdzieś wilka w pobliżu. Ale głowy sobie nie dam uciąć. O Jezu. No właśnie, o to chodziło. Ja jest ścierwojada. Nie wiem na kij mi to. Ale okej. Mm. Słuchajcie, gdzie był ten obóz buntowników, co szliśmy tam razem z... Co? No te pieprzone bizony z któregoś odcinka. Nie mam po prostu pytań. Trochę przedawniona ta walka jest. To najdłuższa walka w mojej, w mojej historii Gothica chyba. Która trwała chyba kilka odcinków, nie? Właśnie widzę. Co my tu mamy? O, wargi. No, no, no. Słuchajcie, skoczmy na drugą, drugi brzeg. Możliwe, że oni się tam ukrywają.
Tak jest. Mamy tutaj jakiś obóz. To są właśnie chyba oni. A więc buntownik, buntownik.
Hej, co się tak skradasz?
O!
Spokojnie, chcę się tylko rozejrzeć.
Nie możesz tak tu się pałętać, chłopcze. To niebezpieczne.
Kto jest twoim przywódcą?
Nasz szef nazywa się Ano i wygarbuje ci skórę, jeśli będziesz z nami zadzierał.
O, no, no, czyli dobrze trafiliśmy.
Gdzie jest wasz obóz?
Nie mamy obozu po tej stronie przełęczy do Nordmaru. Okupujemy cały ten cholerny las, a każdy ork, który będzie się chciał tędy przemknąć, gorzko tego pożałuje. Ale jeśli szukasz naszego przywódcy, jego chata jest wyżej na wzgórzach.
Prawidłowo. Dobra, lecimy. Mamy tutaj rozpruwaczy. O, kurde. Buntownik kolejny. Czyli w tą stronę musimy lecieć. Dzień dobry. Buntownicy. E, dobra. I kolejni buntownicy. Idziemy cały czas pod górkę. O, tutaj mamy most, czyli dobrze doszliśmy. Ognisko, ognisko, buntownik. Co to było? Dziwny grzyb. Zawsze lubiłem zbierać dziwne grzyby. Co my tu mamy? Buntownik, buntownik, kolejny. Nie, tego kufra, te kufry zostawimy. No, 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 ale się urządziliście tutaj, chłopaki. Naprawdę grubo.
Mm, może lepiej nie zwalaj.
Haha. Jestem pod wrażeniem, panowie. A ty? Freeman. Freeman. Do Freemana oczywiście też zawitamy. E, mam go tutaj zapisanego sobie na, zapisałem go sobie na, kartka, na kartce. Ale podstawą na razie dostanie się do Anoga jest dla nas.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Anog? Anog.
Jesteś tu przywódcą?
A nie wyglądam. Jasne, że jestem przywódcą.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Hmm, hmm, hmm.
Masz tu niezłe zapasy.
To towary należące do orków z Silden. Przechwyciliśmy wszystkie dostawy do Nordmaru. I wszystko trzymamy tutaj.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Eee...
Herszt Umbrak z Silden chce twojej śmierci.
<laughs> Wiem, to żadna tajemnica. Dziwię się tylko, że do tej pory nie przysłał tu żadnego zabójcy.
Mm, Silden potrzebuje twojej pomocy.
Silden potrzebuje twojej pomocy.
Wiem o tym doskonale. Co mam zrobić? Nie mogę opuścić tego miejsca.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Idź do mojego brata Inoga i powiedz mu, że to on będzie się musiał od tej pory wszystkim zająć.
Aha, sorry. Steam. Steam.
Mamy dać znać Inogowi, że jego brat Anok nie może mu pomóc.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Czyli teraz w drugą manierę. Ale wykorzystując sytuację, to my teleportujemy się teraz do Silden.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy. Czemu nie?
Skoro już mamy ten teleport. Szkoda, nie mamy teleportu do tamtych buntowników. Eee, no dobra, jesteśmy. Teraz lecimy powiedzieć o tym wszystkim Inogowi. Inog. A, tu jesteś.
Twój brat Anok nie może ci pomóc.
Cholera!
O, i znowu buntownicy.
Jak mam to zrobić sam? No cóż, mimo wszystko dziękuję za pomoc.
Dobra. No, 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 mamy trochę więcej reputacji u buntowników już powoli. Ile, ma, ile mamy jej? trzydzieści osiem. Jestem pod wrażeniem, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. E, gra, nie ścinaj się, bo chciałem teraz zobaczyć, jakie mamy e, zadania w naszym dzienniku. Okej, słuchajcie, grę wywaliło. Ha, znowu. Inok pomaga niewolnikom w ucieczce. To nie. Okręt doskonały. Przepędź orków. Wódz Umbrak pragnie śmierci przywódców. Przywódcy buntowników. No dobra. Na razie tego to nie będziemy robić. A z tego co widzę, to my chyba teraz musimy udać się w stronę e, w stronę jeszcze raz tego całego obozu buntowników, żebyśmy mogli ruszyć się do e, osoby zwanej właśnie tego Fremona, który tam e, przesiadywał. I noga i noga sobie skreślę teraz. I lecimy. W następnym odcinku może spróbujemy teleportować się jeszcze do do mm, bodajże Red, Reddock i spróbujemy kupić e, może jakiś pancerz. E, ciekawy. Może nowy jakiś pancerz będziemy mogli kupić, to byłoby bardzo fajne. Przydałby się naprawdę. Zwłaszcza, że mamy już e, dużo więcej e, punktów e, zdrowia. Naprawdę mamy więcej, to znaczy, że musimy też mieć lepszy pancerz, trochę więcej siły. Wiecie, o co chodzi, jejku, nie muszę wam tego wszystkiego tłumaczyć. I, no. Na tym poziomie teraz rozgrywki to przydałby się właśnie. Pogadajmy z Freemanem. Gdzie jest Freeman? Gdzie on był? W tej chacie. Mm, sorry, ale...
Z telefonem teraz sobie nie pogadam. Freeman.
Co tu robisz?
Zajmuję się zbiegłymi niewolnikami. Jest ich coraz więcej. Niedługo zabraknie tu dla nich miejsca.
No, no, no. Kim są uciekinierzy?
Kim są ci uciekinierzy?
Ostatnio coraz więcej niewolników ucieka z Silden do okolicznych lasów. Są zdesperowani i nie mają dokąd iść. Pomagam im jak mogę i zapewniam im miejsce do życia.
O!
Porozmawiajmy o złocie za zbiegłych niewolników.
Wszyscy jesteśmy tu biedni. Mogę ci dać najwyżej sto złotych monet za osobę.
Nie ma problemu.
Rozumiem. Pokaż mi swoje towary.
dwadzieścia... No, wszyscy jesteśmy biedni. Wszyscy jesteśmy biedakami. Wszyscy jesteśmy slenderami.
Lepiej się nie wtrącać.
Ja pierdykam. Co to jest? Ziele pancerza. Co to jest ziele pancerza? What the fuck? Krwawa trucizna. Czekajcie, chcę zobaczyć to. Ziele pancerza.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Dobre! Chodź się wpierdzielamy tego. Ja i tak nie będę robił mikstur. Dobre! Coś jeszcze max jest czegoś? What the fuck? Nie mam pytań, naprawdę. Dobra. Słuchajcie. Mamy do, zadań, do wykonania teraz zadanie z, z, ze zbiegłymi więźniami
Żartujesz sobie?
e, dla Freemana. Zajmiemy się tym.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ale oczywiście sprawdźmy jeszcze, co słychać u Anoga, bo z tego co wiem, gdzieś tutaj powinno być zadanie polegające na przechwyceniu jakiejś dostawy z Nordmaru.
Jasne.
Chciałbym właśnie się rozejrzeć za tym. Buntownik, buntownik.
Cóż, no to mamy problem.
Anok.
Jak wygląda sytuacja na przełęczy?
Jak wygląda sytuacja na przełęczy?
Podobno jacyś orkowie znów próbują dostać się z Nordmaru do Silden.
Wątpię.
Moi zwiadowcy zauważyli na przełęczy grupę orków. Mam nadzieję, że nigdy nie dotrą do celu podróży.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
O, proszę bardzo, mamy kolejne zadanko. Od niego jutro... Yy, jutro. No pewnie jutro. W kolejnym odcinku zaczniemy, bo te odcinki pojawiają się codziennie, także dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek.
Dobrze ci radzę.
Robi się coraz gorzej.
Zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się i do usłyszenia. Także hej i na razie.